Gdyby mieszkania na tym osiedlu można było kupić, długo nie czekałyby na klientów. Świetna lokalizacja, mnóstwo zieleni, bardzo dobra architektura, rozsądne odległości między blokami i bardzo wysoki standard wykończenia. To sprawia, że nie jeden deweloper w Krakowie mógłby się uczyć, jak budować komfortowe osiedle przyjazne mieszkańcom.
Osiedle bardzo ładne, wyposażone tak naprawdę pod przyszłych mieszkańców. Każde mieszkanie posiada wymalowane ściany, położone podłogi, łazienki, przygotowane właściwie do wejścia z białym montażem.
Niewysokie budynki, czyli atrakcyjne dla lokatorów, bo zawsze takie budynki są atrakcyjne. Nie, to nie jest wielkie blokowisko.
W tym momencie Zarząd Inwestycji Miejskich formalnie zakończył budowę osiedla przy ulicy Wańkowicza w Nowej Hucie. Do Zarządu Budynków Komunalnych trafiło 7 bloków. Znalazło się w nich miejsce na 165 mieszkań o łącznej powierzchni użytkowej 6900 m2. Co najważniejsze, mieszkania są w pełni wykończone. Wystarczy wnieść meble i można mieszkać. W kuchni na lokatorów czeka nawet kuchenka z piekarnikiem i zlew. Łazienki są w pełni wyposażone we wszystko, co potrzeba. Najwięcej, bo 82 jest mieszkań jednopokojowych z oddzielną kuchnią. Nieco mniej dwupokojowych, 49 i 20 mieszkań trzypokojowych. Najmniej, bo 14 jest mieszkań jednopokojowych z aneksem kuchennym. Urządzając przestrzeń wokół bloków, nie zapomniano o miejscach parkingowych. Jest ich prawie 100, w tym te dla osób z niepełnosprawnościami. Osiedle ma własny, ale ogólnodostępny plac zabaw dla najmłodszych. Prawie połowa terenu całej inwestycji to zieleń. W ramach jej urządzania nasadzono 100 krzewów i bylin. Inwestycja rozpoczęła się latem 2018 roku. Udało się ją skończyć pół roku przed planowanym terminem. Osiedle wraz z drogami kosztowało 30 milionów złotych.